Niedaleko i nie blisko, za górami, za lasami jest pewne tajemnicze miejsce.
Na szczęście zbiórka idzie bardzo fajnie, ludzie chętnie wrzucają, każdy grosik się liczy. Wiadomo, że jest to koncert charytatywny, więc każdy grosz jest ważny, a nasze dzieci na pewno skorzystają.
Ludzie są przygotowani generalnie na to, że będziemy tutaj zbierali, prawda, na naszą placówkę.
Wszyscy uczniowie z tej grupy biorą udział w tym przedstawieniu. Każdy będzie mógł się wykazać, pokazać swoje możliwości, talenty, umiejętności, bo każdy tu jest na pewno niewątpliwie bardzo utalentowany.
Występuje łącznie 50 dzieci, od szkoły podstawowej właśnie po szkoły przysposabiające do pracy. Większość uczniów została zaangażowana i świetnie sobie z tym radzą. Mamy niesamowite gwiazdy wśród naszych uczniów, jak i wokalne, tak i artystyczne. My jesteśmy dumni ze swoich uczniów, naprawdę.
W zasadzie to jest tak, że każdy z gości, którzy są zainteresowani pracami naszych dzieci, jakby mogą przekazać darowiznę poprzez wpłacenie na konto stowarzyszenia, a z naszej strony jakby jest podarunek w postaci tej pracy.
My częstujemy naszych drogich gości ciastem, soczkiem, także żeby było im miło i słodko.
A jakie kolory lubisz?
Fioletowe.
Zaczęłam grać na skrzypcach ze względu na Edytę Golec, która właśnie zainspirowała mnie grą na altówce. Miałam 6 lat, kiedy zaczęłam grać na skrzypcach.
A która piosenka najbardziej ci się podoba?
Myślę, że Crazy is my life. Taka entuzjastyczna bardzo.
Witamy bardzo serdecznie. Cieszyn, okolice Cieszyna. Kochani, cieszymy się, że możemy zagrać na rzecz dzieciaków. Nazwa długa. Pozwólcie, że odczytam, bo ja mam słabą pamięć. Zespół Placówek Szkolno-Wychowawczo-Rewalidacyjnych oraz Stowarzyszenie Nasze Dzieci zapraszają na koncert Golec uOrkiestry. Kochani, cieszymy się bardzo, że jesteśmy dzisiaj z wami. Mam nadzieję, że przeżycie super ten dzisiejszy wieczór. Przed wami Golec uOrkiestra.
Najbardziej podobała mi się piosenka Każdy serce dar. Ja się już nasłuchałem dużo, ale naprawdę mi się podoba.
Dobro się opłaca, bo z powrotem wraca z próby czas. Dobra potrzebuje, dobra poszukuje każdy z nas. Dobro nas odmładza, z mroku wyprowadza w stronę dnia. Czyńmy je z radością, czyńmy z ofiarnością, ty i ja.
Świat jest mały, z Milówki do Cieszyna niedaleko, także prawie, jak to się mówi, że zamiedzą, no.
Tak, oczywiście.
Jeżeli chodzi o Golec uOrkiestrę, co jakiś czas gramy koncerty charytatywne w różnym wymiarze, w różnym stylu, w różnym charakterze też, bo to...
Tak jak w tej piosence, którą śpiewaliśmy razem tutaj z podopiecznymi Stowarzyszenia Dobro się opłaca, bo z powrotem wraca. I ja myślę, że w tym coś jest i ja myślę, żeby to zostało mottem dzisiejszego wydarzenia.
No tak, tak.
Czyli takie akcje jak dzisiejsza są potrzebne?
Bardzo potrzebne, bardzo. Cieszymy się, że w ogóle zespół się zgodził na coś takiego, bo domyślam się, że takich propozycji i koncertów charytatywnych mają mnóstwo i mogliby pewnie nic nie robić, tylko grać. A to w sumie jest ich praca. Także no, cieszymy się, bo to będą dodatkowe zakupy dla naszej szkoły.
Niektóry tekst powstaje od razu, jak to się mówi, z kopyta, a niektóry się pisze na przykład parę lat. Na przykład powstanie kawałek refrenu, później długo nic, później na przykład po roku czy po dwóch dopiszę, prawda, resztę piosenki.
Tak, tak.
Także każda piosenka ma, krótko mówiąc, swoją własną historię.
Za każdym razem jest to zupełnie inny scenariusz, także tak samo w przypadku komponowania samej muzyki, bo za każdym razem w innych okolicznościach powstaje, także no, recepty, reguły nie ma jakiegoś takiego no, na napisanie hiciora. <laughs>
Kiedy bryka nie odpala, gdy kobieta się nie stara, gdy ubiera piękny but, wujek Luis prawy cud, nie potrzeba palić zioła, by domowi stawić czoła, gdy buja się trąbę nie, no pisamy nie są mnie.
Jestem no, zaskoczona taką werwą i tyle temperamentu mają. No naprawdę tak można powiedzieć, że no super. No. I dzieciaczki, no można też o dzieciach, dzieciaczki też występ był bardzo ładny.
Bo kiedy wujek Luis gra, pogoda nigdy nie jest zła. Życie znowu kręci, balerami leci i do przodu miasto gra. Bo kiedy wujek trąbę bije, dwa razy bardziej kocham cię. Serce mocniej pika, w duszy gra muzyka, a ja się zdobywać chcę.
Kończymy w sumie już 10. fonogram Golec Orkiestry. Na wrzesień ma wyjść ta płyta. Wydać to jest raz, później trzeba wypromować ten materiał, czyli będziemy jeździć od miasta do miasta,
Wszemi wobec śpiewać o tym, co jest na tej płycie.
płycie pokazywać, że materiał bardzo zacny, koncertowy, także i pokażemy się znowu z nowej strony.
Tak. Kibicujemy naszym. Dobrze byłoby, żeby coś więcej osiągnęli tam, prawda? Żeby zdobyli to.
No będziemy widzieć, no, co tu dużo było mówić, od nich samych zależy, nikt za nich nie zagra.
Zobaczymy. Tak.
No, gdybym ja umiał grać w piłkę, to bym dawał czadu, ile fabryka dała. Gdyby, nie wiem, no jeżeli oni Jeżeli im będzie naprawdę zależało, żeby wyjść twarzą, no to zagrają dobrze.
Jeżeli będzie wola walki.
Jeżeli im nie będzie zależało, no to będzie po prostu, no nic się nie stało, Polska będzie śpiewać, chłopaki, nic się nie stało, no i też jakoś będzie, no będzie, no ale no po prostu chciałby człowiek, żeby coś się wydarzyło takiego.
<laughs> Tak jak będzie. Widzimy ranking Polskiej Narodowej Drużyny, no to wiecie, na jakim jesteśmy końcu, nie?
Ale póki co, że jesteśmy Polacy optymistami i żyjmy tą nadzieją, żyjmy przynajmniej, póki jeszcze się wszystko nie zaczęło, że dadzą radę.
No. Nie ma szału, no.
No.
Tak.
<laughs>
Serca dzwon nie pomoże nic. Serce wie, czego chce i dla kogo bić.
Piosenka, która nadaje się na stadion, to zupełnie, to nie może być w stylu jakimś operetko, operowym, jakimś, żadna, nie, no nie, to nie ta pora, nie ten klient, nie ten...
Żadna wolna, taka rozciągła. Tam musi być takie tempo cały czas, nie?
Koko Euro Spoko niewątpliwie jest największym przebojem z dotychczasowych, wydaje mi się, że jeżeli chodzi o takie sportowe historie, bo jest tak zapamiętywalna, że praktycznie raz się ją autentycznie usłyszy i wszyscy śpiewają. Autentycznie, a jeszcze jak tam będzie, jak tam jeszcze będzie po piwku na tym stadionie, to ja się założę, że nawet zostanie opracowana specjalna choreografia do tejże piosenki, mianowicie taka, że wszyscy kibice chwycą się pod rączki i koko, koko, euro spoko będzie szło, słuchajcie, także świat nas doceni przez tą piosenkę.
Albo już mają to w głowie, nie?
Nie wiem, jak z piłkarzami będzie, ale piosenka na pewno będzie zauważona i, że tak powiem, i pójdzie
Na pewno się nie zgadzamy z opiniami różnych tam artystów, którzy mówią, że to obciach, że tego.
szerokim echem, no. Tak, to jest, oni nie mają zielonego pojęcia o tym, co jest.
To właśnie sztuka jest wymyślić coś takiego, tak jak Mozart na przykład, czy przepraszam, Beethoven. Pa, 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 pa. To wszyscy kojarzą, prawda? A to można na wielu różnych gatunków, prawda, muzycznych opracować, bo i na big band, prawda, jazzowy, to można i na jakąś kwestię rapującą, i na stylistykę, no, bardzo szeroką.
Tak,
To samo tu jest kilka nut, które akurat tak są podane, a najważniejsze jest w muzyce co? Żeby, krótko mówiąc, zostało w głowie.
i był przekaz. Jeżeli chodzi o układ, żadnego układu tam nie widzę, w sensie, że na przykład ktoś wziął kobiety z jakiejś firmy fonograficznej, walnął ściemę i one wygrały, bo przecież one w żadnej firmie fonograficznej nie są, czyli faktycznie Polska tak zagłosowała, czyli po prostu to jest faktycznie nasz hymn Euro 2012, który został wybrany przez kibiców.
Nie. A dziewczyny fajne śpiewające, no. Sama radość, jak się patrzy na...
<laughs> Osiemnastki, osiemnastki.
Sama radość, jak się patrzy na nie, no.
Sama radość, euforia, jest taki power, że tych...
<laughs> Tak, no. No są artystki z pełną gębą, krótko mówiąc, no.
Tak, no oczywiście, chłopie, no.
<laughs> Tak.
Szał pał, tak to się mówi. No.
Przyjdzie czas, znajdzie nas miłość jak ze snu. Nie ma co robić się, jak ciepłówka.